Dzień dobry, witamy w filmiku pod tytułem Śnieg się nie pali. Do dzisiejszej sztuczki będzie nam potrzebny klej Budaprem oraz zapalniczka. Oto zapalniczka i klej Budaprem i oczywiście śnieg. Teraz mój pomocnik weźmie i podpali śnieg, także proszę bardzo. Tutaj kolega podpali nam śnieg. To jest normalna, zwykła górka śniegu, którą właśnie potem będziemy podpalać. Kręcimy na to klej Budaprem i podpalamy zwykłą zapalniczką. W ten sposób powstał nam ogień, który spala się pod śniegiem. Zawsze możemy wziąć wspomagacz o nazwie spray. Tym oto wspomagaczem możemy wspomóc naszą akcję o 300 razy. Także proszę bardzo, naciskamy guzik power i jazda. Tak mniej więcej to wygląda. Dziękuję.